Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Zgodnie z zapowiedzią przychodzę dzisiaj do Was z recenzją tego produktu. To jest nowy podkład marki Anastasia Beverly Hills. Zapraszam. I Wy już wiecie, że ja na tą nowość szykowałam się... Znaczy szykowałam się, bo ona pojawiła się z początkiem stycznia na amerykańskim rynku. Miałam cichą nadzieję, że wtedy też pojawi się u nas. Nie pojawiła się, trzeba było troszkę poczekać. Ale oto jest, moi drodzy. Ja zamówiłam sobie, od razu Wam powiem, bo <laughs> oto najwięcej jest pytań, odkąd y, pokazałam na Instagramie, że do mnie dotarł w końcu. Odcień jeden i pół N, neutralne podtony, ale po kolei, moi drodzy, tak, to jest nowy podkład od Anastazji i ja przyznaję, że no, śledzę sporą ilość amerykańskich youtuberek i te osoby, które ja śledzę, są nim zachwycone. Więc ja też chciałam go spróbować i zobaczyć, czy rzeczywiście jest tak fantastyczny, zgodnie z tym, co zwykle u mnie można zobaczyć. Najpierw Wam podam kilka ogólnych informacji odnośnie produktu, co on ma dla Was zrobić. Później pokażę Wam to, co nagrałam jakiś czas temu, czyli moje pierwsze wrażenia, mój pierwszy kontakt z produktem, aplikację. Zobaczycie, jak on na mnie wygląda, jak kryje i tak dalej. Później po tych pierwszych wrażeniach opowiem Wam, jak on mi się sprawdza, czy on jest fajny, czy on jest niefajny, czy rzeczywiście jest takie och i ach, jak się zdążyłam już obsłuchać i naoglądać. Dobrze, moi drodzy, kilka informacji yy, ogólnych. Wiecie co? Zniknęła mi, zniknął mi kursor. Co się dzieje? Nie wiem, co tu zaszło, ale moja myszka, w ogóle mój komputer nie reaguje. Ogarnę później. Mam telefon, więc yy, nie powstrzyma nas to. Najpierw, słuchajcie, samo opakowanie. Bardzo eleganckie, to jest szklana butelka. To szkło jest takie mleczne, nieprze-, nieprzeźroczyste. Jest pompka oczywiście, która jest plastikowa. I jeśli chodzi o pojemność tego produktu, no tutaj patrzę na ekran, nic z ekranu nie wyczytam. Tu jest trzydzieści pięć mililitrów, czyli troszkę więcej niż zwykle dostajemy w podkładzie, moi drodzy. Ten podkład pojawił się na rynku w dwudziestu pięciu odciena, odcieniach i tych dwadzieścia pięć odcieni, na ekranie jeszcze jestem w stanie to wyczytać, jest w Sephorze naszej dostępne. Za podkład trzeba zapłacić dwieście piętnaście złotych i tak jak powiedziałam, ja mam odcień jeden i pół N, przepraszam. I na stronie jest wypisane, że to jest odcień dedykowany karnacjom jasnym o neutralnych podtonach. Co ten podkład ma Wam dać, moi drodzy? To jest podkład o aksamitnym, matowym wykończeniu, który tuszuje niedoskonałości, eliminuje nadmiar sebum i sprawia, że skóra wygląda na nieskazitelną. Impeccable.
Oto Impeccable Foundation, trwała formuła o średnim lub pełnym kryciu, która zmniejsza widoczność porów oraz drobnych linii i zmarszczek do dwunastu godzin, czyli ma być trwały. Ten nawilżający, oparty o technologię Precision Blur, matowy podkład z kwasem hialuronowym zapewnia gładkie, jedwabiste wykończenie i efekt drugiej skóry. Aksamitnie gładki matowy podkład, a tu już się powtarzają, przepraszam, ma być wodoodporny i trwały, lekka, jednolika, jednolita formuła, która łatwo się rozprowadza i pozwala stopniować krycie. Nawilżający kwas hialuronowy, który pomaga zachować jędrność i sprężystość skóry. Ma być wygładzenie, zmniejszenie widoczności porów, drobnych linii, zmarszczek, nierówności skóry. Yy, Ma to być odporna na ścieranie formuła, która nie rozwarstwia się ani nie osadza w zmarszczkach. Do wszystkich typów cery, w szczególności do cery tłustej. dwadzieścia pięć uniwersalnych odcieni, testowany, bla, bla, bla. Tak, moi drodzy, tyle nam obiecuje Anastasia Beverly Hills i muszę przyznać, że na papierze brzmi to całkiem nieźle i kusząco, czyli krycie, które można stopniować, porządne, ma być wygładzenie, blur, rozmycie niedoskonałości, efekt drugiej skóry, więc ma nie być ciężko, on ma się nie ciastkować, ma nie wchodzić w zmarszczki, ma jednocześnie nawilżać, ale ma być dedykowany tym cerom tłustszym jednak, bo jest to podkład matowy. Ja Wam teraz pokażę, jak on na mnie wygląda, jakie były moje pierwsze wrażenia, a zaraz po tym materiale opowiem Wam, co z tych obietnic się sprawdza, a z czym się nie zgadzam. Witajcie, moi drodzy, w pierwszych wrażeniach. Ja już się nie mogłam doczekać, żeby się dorwać do tego podkładu i przypomnę jeszcze raz, że ja mam go w odcieniu jeden i pół N. Podtony neutralne powinny być przynajmniej. Wybierałam sobie, wiecie, według kwadracików na stronie Sephory. Nie, oszukuję. Zerknęłam na stronę Anastazji i co prawda tam wszystkie te swatche były, widać było, że one były generowane komputerowo, ale wydaje mi się, wydawało mi się, że jeden i pół to będzie mój odcień i chyba widać, przynajmniej przez to mleczno-szklane opakowanie, które już ubrudziłam kremem. No nieważne. Wydaje mi się, że będzie za ciemny, ale jeszcze nie sprawdzałam. No i zrobię to przy Was. Nie wiem, czy trzeba wstrząsnąć, czy nie. Tak, na wszelki wypadek to zrobię. Czyściusieńki pędzel jest przygotowany. Wiele osób mnie pytało, co to jest za pędzel. To jest marka Jessup, Jessup. I tutaj nie ma żadnego oznaczenia, co mnie irytuje. Ja ten pędzel dostałam swojego czasu w paczce P R-owej. Te pędzle mi się sprawdzają, super są. To chyba nie jest pędzel dedykowany do podkładu stricte, ale on jest dosyć gęsto zbity, dosyć krótkie włosie, fantastycznie się tym pędzlem, przynajmniej do teraz, wprasowywało te podkłady w moją twarz. Ja jestem team pędzel, jeśli chodzi o aplikację podkładu osto-, ostatnio. I do brzegu Iza, generalnie nie ma tu żadnego napisu. Więc na czole Wam <laughs> pokażę mniej więcej, moje czoło jest świetnym tłem, na czole Wam pokażę mniej więcej, jak ten pędzel wygląda. Nie ma żadnego napisu oprócz Jessup, nie ma żadnego oznaczenia, numerku, nazwy, nic. Nie jestem Wam w stanie napisać, co to jest za pędzel, no ale takim pędzlem ostatnio aplikuję podkłady. Oczywiście ten podkład, ten podkład jeszcze, yy, może jeszcze jedno, dosyć gęsty jest, dosyć jest gęsty i kremowy. Ten podkład też oczywiście przetestuję, aplikując go gąbką, żeby nie było. Natomiast przyznaję, że właśnie pędzlem jest to mój ulubiony sposób aplikacji podkładu ostatnio. Może być za ciemny, może nie być. To jeszcze zależy od tego, czy będzie oksydował. Ja przyznaję, że moje oczekiwania są kolosalne. Prosto z mostu Wam powiem, dlatego że podkład Maybelline Lumi-Matte, ten, który ostatnio dla Was testowałam, zawiesił poprzeczkę bardzo, bardzo wysoko. To jest podkład, który jest u mnie, to znaczy wygląda u mnie nieskazitelnie przez cały dzień, do momentu zmycia. Ja się troszeczkę wyświecę w strefie T, ale nie muszę niczego poprawiać, zbierać nadmiaru sebum, dokładać, przyklepywać, przypudrowywać. Jest fantastycznie przez cały dzień, jest dosyć mocne krycie, takie porządne, średnie. I jak czytałam o tyle, o ile informacje na temat tego podkładu od Anastazji, no to powiem Wam szczerze, że to brzmi, jakby to miał być ten sam podkład. No a na pewno kosztuje więcej, więc tak jak powiedziałam, yy, monstrualne mam wręcz te oczekiwania. I jak na N-kę, to mi się wydaje, że jest dosyć ciepły. No ale dobra, ja nie nakładam dużo podkładu na siebie zwykle, więc zaczniemy powolutku to aplikować. Zobaczymy, jak to będzie się nosiło dzisiaj, jak to będzie wyglądało. Miałam nałożyć na jedną połówkę twarzy. Mm, Iza, Iza, Iza. Jestem za bardzo podekscytowana <laughs> tą nowością. Ale powiem Wam, że aplikuje się bardzo ładnie. Takie pierwsze wrażenie jest takie, że jest gęstszy od tego podkładu. Mi się wydaje, że już, wybaczcie, nie chcę razić. Mi się wydaje, że już trochę nawet zoksydował na tej mojej dłoni. No zobaczymy. Może to będzie taka oksydacja jak przy tym Lumi-Matte od Maybelline, że właśnie przez to, że zastyga. Pierwsze wrażenie jest takie, że Po pierwsze, to N wcale nie jest takie N znowu, wcale nie jest takie znowu neutralne. Krycia jest sporo. Jest tłustszy od tego podkładu od Maybelline pod palcem. Bardziej taki kremowy, ale na buzi wygląda identycznie. <laughs> Szybciej zastyga. Mm. Z tym podkładem od Maybelline wydaje mi się, że mogę pracować dłużej. Mogę sobie właśnie tak, wiecie, dokładać, ciapać. A tutaj ten proces zastygania tego podkładu jest dosyć szybki. Dobra, teraz będę zbierać pędzlem. No ta N-ka jest cieplejsza, bym powiedziała, niż standardowy podkład o neutralnych podtonach, więc z tym trzeba uważać, jeśli chodzi o wybór odcienia. No ale jak się kupuje bez testerów i swatchy, to z reguły, chociaż nawet wiecie co, jak idę do tej Sephory i swatchuję te podkłady, to w tym świetle tam u nich, to i tak to trzeba robić tak, że się swatchuje podkład i się wychodzi po prostu ze sklepu, z galerii, gdziekolwiek jesteście, żeby w świetle dziennym to naprawdę zobaczyć. No jest cieplejszy. Jest cieplejszy niż bym chciała, żeby był. Jest też troszkę na mnie za ciepły. Nie za ciepły, a za ciemny. Odrobinkę ja tutaj muszę gdzieniegdzie dołożyć. Tak, i szybko zastyga. Przynajmniej na mnie. Jak zauważyliście, nie nakładałam tego kremu C C od Erborian, który ja ostatnio stosuję, stosuję jako primer w strefie, no można powiedzieć, że w strefie T, bo tam mam, tu mam takie małe zaczerwienienie między brwiami, koło nosa jestem z reguły lekko zaczerwieniona. Dzisiaj stwierdziłam, że nie będę niczego pod ten podkład nowy kłaść. Rozłożył się bardzo ładnie, ale zastyga szybciej niż ten podkład od Maybelline. I trochę zaakcentował tutaj suche skórki na moim czole. Coś, czego Maybelline nie robi. Ja wyba- wybaczcie, że ja tak porównuję te dwa podkłady, no ale to jak powiedziałam, ten od y, Maybelline jest u mnie hitem. Y, wiecie co? Za dużo wyłożyłam. Ja wyłożyłam z tego, co widzieliście, dwie czy trzy pompki. Nie pamiętam już, co najmniej dwie i tego było za dużo. Jak na tą ilość, którą ja zwykle nakładam. Ja oczywiście w inne dni jeszcze sprawdzę, jak się buduje jego, jak się stopniuje jego krycie, czy łatwo się dokłada. No bo on dosyć szybko zastyga, więc z tym różnie może być. Tak, tutaj w tym rejonie zaakcentował moje skórki, ale to może być kwestia, wiecie, mojej pielęgnacji, tego retinolu i tak dalej. Zobaczymy, czy w inne dni, kiedy postawię bardziej na nawilżające kosmetyki, Jak to będzie wyglądać. Bardzo ładnie wygładził. Jest ten efekt lśnienia, blasku delikatnego, ale znowu, mm, ostatnio modne są te podkłady zastygające, ale nie płaskomatowe, ale pozostawiające taki naturalny blask. I ich elementem wspólnym jest taka delikatna aksamitność, pudrowość z bliska. I ten podkład też tak ma. To jest podkład zastygający, ale właśnie lśniący. Wygładził pięknie. Mm, nałożyłam jego niewielką ilość, więc wiecie, no moje przebarwienie niedoskonałości prześwitują, przebijają, ale ja lubię taki naturalny efekt. To mi się podoba. Zobaczę mm, jutro czy pojutrze, jak to będzie wyglądać, kiedy się dołoży tego podkładu więcej. Bardzo ładny, bardzo ładny. Ale nie wiem, czy to jest kwestia tego, jej, tego jego konsystencji. Wydaje się być ciut cie-, cięższy niż ta formuła od Maybelline, ale nie przesądzam, bo to, wiecie, pierwsze wrażenia, ja muszę jeszcze kilka następnych dni poobcować z tym podkładem. Nie no, bardzo ładnie, bardzo ładnie, ale oczywiście kluczowa będzie, kluczowy będzie test trwałości, jak to będzie wyglądać po kilku godzinach. Formuła jest delikatnie tłustsza niż ta formuła od Maybelline. Tu mi się wydaje, może być, zgaduję, nie czytałam, nie wczytywałam się dogłębnie w właściwości tego produktu, zgaduję, że jest tutaj trochę więcej składników nawilżających. Przynajmniej takie mam wrażenie, wiecie, nieładnie mówiąc, macając tą formułę, czy nakładając ją na twarz, jest tłustsza, gęstsza, bardziej nawilżająca. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, moi drodzy, nakładam korektor, pudry, w ogóle skończę makijaż. Powiem Wam, jak się nałożyło to i owo na tą buzię i zaraz się widzimy. Dobrze, moi drodzy, troszkę to zajęło, ale jestem, znaczy dla Was to było ułamek sekundy, ale ja się trochę pobawiłam tym makijażem. On przyznaje, że jeśli zoksydował podczas zastygania, to nieznacznie ten odcień jeden i pół N jest po prostu ciut na mnie za ciemny. Ja nie wiem, czy to widać w kamerze. Przy tym bronzerze i tym ocieplającym mnie różu od Y S L. Nie wiem, wydaje mi się, że jednak trochę widać, że tak właśnie odrobinkę jest przyciemny, ale wiecie, założę sweter, szalik. Spokojnie, to jest jeszcze do ogarnięcia, do oszukania, zwłaszcza w tej pogodzie, przy tych temperaturach. Muszę przyznać, że bardzo ładnie to wygląda. Irytuje mnie ta suchość tutaj między brwiami. Tutaj są zaakcentowane suche skórki, ta moja zmarszczka tutaj jedna, jedna, jedna z jedenastki też jest zaakcentowana, ale tak jak powiedziałam, to może być kwestia tego, że wczoraj wieczorem nałożyłam kosmetyk z retinolem i po prostu ta skóra się troszeczkę przesuszyła i to nie jest wcale wina podkładu. Może być tak, że Maybelline Lumi Matte wyglądałby dokładnie tak samo. Mm, ładnie to przyjęło resztę kosmetyków. Tu widzę, że też mi akcentuje zmarszczki mimiczne.
Z prawej strony nie, z lewej, ale wiecie, czepiam się, to są małe szczegóły. Czepiam się, bo przyglądam się bardzo uważnie i z bliska i sprawdzam, czy to jest lepsze, a może jest takie samo jak ten podkład od Maybelline, a może wcale nie jest lepsze, może ta drogeryjna opcja jest lepsza, dla mnie oczywiście. Tak jak powiedziałam, Lumi-Matte jest fenomenalny. Tutaj będę się przyglądać, zresztą ja się zawsze przyglądam. <laughs> Wyglądam troszeczkę jak psychopata w ciągu dnia, kiedy testuję podkłady, no bo sprawdzam, czy wchodzi, czy pęka, czy zasusza, czy zmienia odcień. Jak na chwilę, jak na teraz, na chwilę obecną, plusik dla tego podkładu, bo nie zoksydował. Jest ciut za ciemny, ale to już jest moja wina, a nie samej formuły. Jest troszkę gęstszy, jest trochę tłustszy. Tych składników nawilżających wydaje mi się być tutaj więcej, jeśli w ogóle w Maybelline jakiekolwiek są. Tutaj coś jest. Przynajmniej takie sprawia wrażenie formuła pod palcem. I kiedy się ją aplikuje. Dobrze, no słuchajcie, na chwilę obecną jest super, wygląda to bardzo ładnie. Jest krycie znowu porządnie średnie, nie wiem, czy można to budować, to się okaże, powiem Wam za chwilę, czy mi się udało jutro, czy pojutrze. Mm, bardzo ładne wyrównanie kolorytu, wygładzenie, jego nazwa Impeccable, tak? Czy nie? Impeccable Blurring Second Skin. No ten efekt drugiej skóry tak niekoniecznie, ja troszeczkę innego efektu się spodziewam, jeśli chodzi o podkłady, które mają wyglądać jak druga skóra. Taka druga skóra to jest dla mnie Les Beiges Healthy Glow Foundation marki Chanel. Tam jest więcej blasku, o wiele mniej krycia. Taki upiększający. Tutaj jest sporo krycia i widać, że mam makijaż na twarzy. No nie będziemy się oszukiwać, że słuchajcie, I woke up like this, tak? <laughs> Że tak się obudziłam, tak wyglądam, bo nie. No ale wygląda to bardzo ładnie. Kluczowe jest oczywiście to, jak to będzie się nosić przez cały dzień. Na bank się wyświecę w strefie T, tego się spodziewam. Tylko jest kwestia tego, czy będzie to się ciastkować, czy będzie pękać, jeszcze bardziej zasuszać te elementy. No i oczywiście jak będzie wyglądać, jak będzie się nosić w pozostałe dni. No zobaczymy. Ja już się z Wami żegnam i widzimy się za sekundę na podsumowanie. I witajcie ponownie, moi drodzy. I <laughs> kurczę, sama nie wiem, od czego mam zacząć. <laughs> Może od razu z grubej rury powiem, że ja wolę podkład od Maybelline. <laughs> Ale to nie jest tak, że one są identyczne, one się od siebie różnią. Oczywiście oba produkty mają swoje plusy, swoje minusy i musicie sami zdecydować, co jest dla Was istotniejsze. Najpierw przeanalizujmy, jak to u mnie wygląda, jak to się nosi. Krycie. Rzeczywiście mocne krycie. Ja, z tego co pamiętam, za pierwszym razem nałożyłam ze dwie pompki, co najmniej, co najmniej dwie, jak nie więcej, na tą moją buzię.
Przy lampach, przy kamerze, kiedy maluję się na przykład przy oknie, przy świetle dziennym w ogóle, nakładam oczywiście zdecydowaną mniejszą ilość, bo tutaj można powiedzieć, że na milimetr kwadratowy szpachelki tego podkładu na twarzy jest naprawdę dużo pigmentu. Tutaj jest duża pigmentacja. Czy można tą pigmentację, czy można to krycie stopniować? Można, ale tak jak już chyba zauważyłam, przy pierwszym kontakcie z tym produktem trzeba pracować strefami z tym podkładem, on szybko zastyga. O wiele szybciej niż ten podkład od Maybelline. A o jakim podkładzie mówię? Dla tych, kto, dla tych, którzy nie wiedzą o nowości od Maybelline mówię, to jest Lumi-Matte Foundation, ale o tych podobieństwach i różnicach jeszcze Wam opowiem. Natomiast ten podkład ma więcej krycia. Podkład od Maybelline kryje naprawdę dobrze, natomiast tutaj jest większa pigmentacja przy mniejszej ilości produktu, to trzeba przyznać. Trzeba szybko z tym podkładem od Anastazji pracować, bo on szybko zastyga, szybciej niż ten od Maybelline, więc jeżeli pracujecie na jednej części twarzy, zaczynacie nakładać i widzicie, że jednak potrzebujecie więcej, to nie jest ten typ produktu, który pozwoli Wam na nałożenie pierwszej warstwy na całą twarz, a później na nałożenie więcej, ponieważ doklepywanie drugiej warstwy na tą już zastygniętą nie wygląda dobrze. To się nieładnie ze sobą łączy. Oczywiście można więcej produktu nałożyć już na samym początku i to jak zastygnie wygląda bardzo ładnie. Natomiast takie dokładanie na zastygnięty już podkład w moim przypadku nie wygląda dobrze. Może ja po prostu przeanalizuję jeszcze znowu ten monitor. Nie, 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 ta myszka. Nie wiem, czy to myszka, czy monitor, yy, nie skroluje się. Dobrze. Aksamitne matowe wykończenie, tak. Ja mam dzisiaj ten podkład na sobie, ten odcień jeden i pół N jest rozjaśniony troszkę, bo on jest, to chyba nawet w butelce, nie wiem czy widać w butelce, ten jeden i pół N jest troszkę ciemniejszy, wydają się być jednocześnie identyczne, natomiast ten jeden i pół N jest ciut, odrobinkę ciemniejszy od sto osiemnaście w Maybelline, natomiast sto osiemnaście Maybelline oksyduje zaraz po nałożeniu bardziej niż ten pod-, podkład od Anastazji. Ten i ten muszę rozjaśniać. <laughs> Więc mam troszkę rozjaśniacza. Wykończenie jest matowe, ale aksamitne, nie płaskomatowe. To nie jest cemencik taki typowy, stary mat. Y, tutaj wygląda to bardzo naturalnie. Podkład od Maybelline Lumimatte lśni też bardzo naturalnie. Troszkę jednak tego blasku w Maybelline jest więcej, niedużo, ale jednak oba mają z bliska aksamitne wykończenie. To są podkłady zastygające, to są podkłady, które siedzą w miejscu i z bliska bardzo mają taką w sobie delikatną pudrowość.
To jest element wspólny dla tych nowych podkładów matowych, matujących i nieważne, czy one są mniej czy bardziej rozświetlające, jest ten aksamit na buzi. To, co chyba interesuje większość z Was, to jego wykończenie. Czy jest ten blur, czy jest to wygładzenie, zminimalizowanie tej widoczności tych porów, zaczerwienień. No czerwienia, zaczerwienienia są mniej widoczne przez dużą ilość pigmentu. On rzeczywiście pięknie wygładza, on bluruje, on, on udoskonala. Ta buzia wygląda po prostu lepiej. Rzeczywiście te pory, które ja mam powiększone tutaj w tym rejonie, no one są mniej widoczne. On bardzo ładnie to tuszuje. Z tym, że ten podkład jest o wiele mniej trwały od podkładu od Maybelline na mnie. Maybelline daje mi dokładnie takie samo wykończenie. Jest blur, jest wygładzenie, moja buzia ale lepsza. Jeśli chodzi o ten efekt drugiej skóry, to w obu przypadkach uważam, że nie można tego tak nazwać. Tylko to od razu trzeba zaznaczyć, że podobnie jak z definicją pełnego krycia, <laughs> też jeśli chodzi o definicję drugiej skóry, to mi się wydaje, że każdy rozumie to troszkę inaczej. Ja na przykład krycie uważam za pełne w momencie, kiedy jestem w stanie przykryć takim podkładem yy, mój na przykład tatuaż na karku. Generalnie jak jest tatuaż i przykryje go podkład, to to jest dla mnie pełne krycie. Mam wrażenie, że niektóre osoby są troszeczkę bardziej, mm, znaczy mniej wymagające, jeśli chodzi o to krycie i dla nich takie porządne, średnie to już jest pełne. Nie. Jak przebija mój pieprzyk, przebarwienie, to to już nie jest pełne krycie. I podobnie jest z efektem drugiej skóry. To dla mnie nie jest efekt drugiej skóry, skoro ktoś stoi przy mnie i widzi, że ja mam makijaż. Efekt dru- drugiej skóry dla mnie to jest lekkie upiększenie. Rzeczywiście rozmycie troszkę widoczności tych porów, niedoskonałości, ale jednak skóra wygląda jak skóra. Tutaj skóra nie wygląda jak skóra przy żadnym z tych produktów. Nie będę oszukiwać, tu jest porządne krycie, tutaj jest ta aksamitność, ta pudrowość, no naturalnie skóra tak nie wygląda. Czy ten makijaż wygląda ładnie, gładko? Czy to wygląda lepiej niż moja skóra? Zdecydowanie. Natomiast to nie jest efekt drugiej skóry i tutaj nie będę Wam tego wmawiać. Maybelline na mnie leży ładnie dłużej. Zdecydowanie. Oba produkty wyglądają na mnie praktycznie identycznie. Jest ta aksamitność, jest to spore krycie, jest, ta, jest to wygładzenie, zminimalizowanie porów, z tym, że Anastazja po kilku godzinach, tu już nawet nie chodzi o kwestię wyświecania się, wygląda ciężko tutaj, gdzie mam rozszerzone pory i tutaj w rejonie ust. Broda, usta, tak tutaj w tym kółku, o. Czoło, boki twarzy jest ok, tutaj boki nosa, policzki, wygląda to ciężko. Tak jak na początku, zaraz po aplikacji, te pory moje powiększone są mniej widoczne, tak po kilku godzinach ten podkład w te pory wchodzi. Ja niczego nie doklepuję, ja nie zbieram sebum, tutaj nic nie działam, nie dotykam twarzy, a i tak ten podkład w-, Wnika w te pory i one są bardziej widoczne niż przed nałożeniem podkładu. Tutaj też ten podkład, mam wrażenie, ciężko osiada w zmarszczkach mimicznych. Nieważne ile go nałożę, nieważne czy nałożę go sporo, czy nałożę go naprawdę delikatną ilość, to i tak po kilku godzinach on wygląda tak makijażowo. Nie robi tego efektu na mojej twarzy podkład od Maybelline. I tak zdaję sobie z tego sprawę i musicie o tym pamiętać, że każdy inaczej musi, znaczy może reagować na te produkty. To może u Was wyglądać bardzo niefajnie, a to może wyglądać prześlicznie. W moim przypadku, gdybym dzisiaj robiła porządki w moich podkładach i bym miała te dwa podkłady do wyboru, bo tak jak powiedziałam, oba wyglądają na mnie praktycznie identycznie. Tutaj jest troszeczkę więcej blasku, ale niewiele. To zdecydowanie to zostaje, a Anastazję puszczam dalej w świat, bo jakby leżały oba w szufladzie, to za każdym razem wolę nałożyć to niż to. Podkład od Maybelline wygląda na mnie tak, jak miałam nadzieję, że będzie wyglądała Anastazja, która ma być impeccable, nieskazitelna. To wygląda na mnie nieskazitelnie. On się troszkę wyświetli w strefie T, natomiast cała reszta do momentu zmycia z twarzy jest nieskazitelna. Tak jak nałożyłam, tak jest. Jest oczywiście inna też różnica między tymi dwoma formułami. Tutaj jest w miarę rzadko. Ta formuła jest gęsta i lekko tłustawa. Ja już przy pierwszych wrażeniach zgadywałam, że tu muszą być jakieś składniki nawilżające, bo ta formuła jest tłustawa pod palcem, taki, taka lekko oleista. To się nie przenosi na, wiecie, wyświecanie się, rozwarstwianie, ale akcentuje fakturę mojej skóry po kilku godzinach ten podkład. Pomimo tych składników nawilżających nie wygląda sucho, sucho, wygląda ciężkawo. I tego się nie da naprawić, bo tak jak na przykład czasem podkład za bardzo się wyświeci w strefie T u mnie i troszkę zaczyna się rozwarstwiać. Ja wtedy biorę albo bibułkę matującą, albo nawet biorę chusteczkę higieniczną, wiecie, te warstwy, chusteczka zwykle ma, nie wiem, trzy warstwy na przykład, ja biorę taką jedną delikatną warstwę i bardzo delikatnie zbiorę nadmiar sebum, przycisnę ten podkład jeszcze do twarzy, to to się da naprawić, muszę sobie troszkę krycia dołożyć, ale wygląda to ok. Tutaj z tym akcentowaniem faktury mojej skóry w tym rejonie nie jestem w stanie nic zrobić, tutaj się nie da niczego doklepać. Nie. A, jeszcze jedna sprawa, aż sprawdzę, bo tak, było napisane, że to jest, mówię o podkładzie od Anastazji, że jest to odporna na ścieranie formuła. Yy, wiecie co? No, ja tą bluzę założyłam, zanim zrobiłam makijaż i tylko yy, schyliłam głowę, żeby przypiąć mikrofon.
I już jest, już jest wszystko w podkładzie, więc no ja nie wiem. Może nie ściera się z twarzy, ale brudzi wszystko dookoła, tak jak wszystkie inne podkłady, więc y, to też miejcie na, na uwadze. Podsumowując, bardzo ładny produkt. Bardzo, ale mam coś takiego i wytrzymującego na mojej buzi przez cały dzień, nie wysusza, nie rozwarstwia się, nie ciastkuje, nie akcentuje. Jak go nałożyłam rano o dziewiątej, to o dziewiątej wieczorem czy jedenastej nawet będzie wyglądał tak samo. Więc w tym konkretnym przypadku, w tym starciu można powiedzieć, u mnie zdecydowanie wygrana po stronie Maybelline. I moi drodzy, jeśli chodzi o moje doświadczenia z tym produktem, to ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do siebie zapraszam w środę. Pomalujemy się nowościami. Jest kilka super fajnych rzeczy, jest kilka rzeczy, które są ok. Pokażę Wam je w akcji, poopowiadam o tym w środę. Do zobaczenia. Na razie. Pa.